Dzień dobry, wczesnego ranka. Już jakiś czas temu wyjechałem belę już z wiatru, już na ostatnim polu. Mamy dzisiaj ostatni dzień sierpnia, także musimy szybko zwijać się z polowymi. A jak widzicie, znowu jak jakaś afera i inna afera z tą prasą musi być, no od razu pas poszedł i na tę diablica nawet zamknąć teraz nie. Działać, działać, ale zamknąć klapy się nie da. I tak to, i chyba na ten rok już chyba się będę wyzbywał. Myślałem, że krona chociaż dobrze będzie działała. A on na kolonii to ona jakoś dobrze sobie radziła z trawą, a już ze słomą to nie wiem, no w takiej sytuacji nie wiem, to ja chyba nie, ja jeszcze niedługo też kosnę sobie to może jeszcze zaczynać. Bo sprawdzę ją jeszcze. To może po prostu na usługi będę brać, albo kupię sobie jakąś prasę, jak co ta moja będzie do siana i do trawy. A po prostu sobie słomy będę mieć. Tam stoi żółta ciężarówka, a na temat żółtych maszyn to budowa oczywiście jest skończona. A u sąsiada również dom też jest. A jeżeli chodzi o nowy ciągnik, to na razie widziałem dwie opinie. I pierwsza była o jedynce, czyli Fiacie, a druga to była o JCB. No i bardziej powiem, no bardziej czwórka mi bardziej pasuje, czyli numer 4. Bo jak wiecie, no tam jest Claas, JCB, Fendt, IMT oraz Fiat. Dlatego ten Fiat to bardzo dużo, dużo wolniej jedzie, bo jak w sumie ten filmik oglądacie kilka dni później. No i spróbuję jakoś w końcu jakieś te wszystkie filmy zmontować i żeby chociaż ta nowa seria była, czyli Dawid Pit u wuja. Jak widzicie, jest tą prasę, to aż mi wstyd. Standardowo to ktoś musi mi wcisnąć się pod nagrywki. No Bizona będzie trzeba już schować, jak widzicie, tam latarnia jest jak na stadionie narodowym. Czekajcie, ja bardziej wam to przybliżę, haha.
To ogólnie mój sąsiad tam buduje sobie nowy dom. Ale patrzcie, co już budowlańcy tutaj zrobili. Tutaj postawiliśmy chlew oraz garaż, żeby bizona po prostu schować. Już jedzenia im trochę dałem. No, jedyne co to tylko słomy nie mają. Na razie kupię ich tylko stówę krów. Na razie nie wiem, czy będę hodować, czy nie. No ale no chyba tak. Czekaj, ja trochę jeszcze tą presę przesmarowałam z tym silnikiem klapy. Ale teraz normalnie się zamknie. Ale chyba teraz... Znaczy dzisiaj chyba damy Zetorkowi już trochę dzisiaj odpocząć. Ale chyba dzisiaj zajmiemy się głównie pracami Ursusem C385 z turem. No właśnie, jeszcze na temat tej 30. Ona na razie u mnie na tym gospodarstwie to tak mało użytkowa jest. No wiecie, no w żniwach żyta to u mnie bardziej ten ciągnik był wykorzystywany. Ale czwórka z napędem to na razie najmniej. Ale Bizon to najwięcej przecież w tym sezonie zrobił. Ale czekajcie, coś mi tutaj jednego brakuje, także muszę jechać do sąsiada, bo będziemy jechali po bele, już wam nie będę nagrywać, jak już załadunek z pierwszego pola będzie. No i witam z pola. No, jak widzicie, ja już 6 belek sobie zwiozłem, pożyczyłem sobie przyczepę z sąsiad, dwie z dwóch, pożyczyłem ją z sąsiedniej wioski. I czyli z kolonii. Jak to standardowo, bierzemy się za zbieranie. Na szczęście ta przyczepa ma taki plus, że ma magnesy nawet, czy jak to magnesy. Takie, co można zbierać. I mam plan taki, że chcę na początek pozbierać te dalsze bale, potem te bliższe będę ładować je na przyczepę. Ja już pierwsze pole obskoczyłem, tylko 5 belek tam było, tfu, znaczy tam 6 belek było do załadowania. Ale czasami tam Ursus jak za szybko się popędzi nim, to czasami na trzech kołach można pojechać, hehe. No właśnie, jeszcze z zaczynnikiem z torem by lepiej byłoby się podać, bo ta czwórka to już Czy ja dostaję już powoli po garach? Czekajcie, bo mi tutaj coś mi tutaj nie gra. Jak zwykle, bo ja chyba... Aha! Ja już rozumiem! Po prostu... Mam... Czekajcie, bo ja tutaj kable odpiąłem z tura. Dobra. Dobra, chociaż spróbuję już te trzy bele poznieść. A sobie na normalne przyczepie to by nie wyszło. Ale że jak już... No to 3, 2, 1, magnesy, to lecimy z kolejną. O kurde, no i znowu na trzech kołach muszę jechać. A nie, na dwóch przednich. <laughs> Ale ty Ursusa to nawet z trzema belkami to można latać sobie. No, no jakoś te obciążniki tylne na kołach to jakoś dziwne. Co? Stop! Ej! No i znowu to samo. No co jest? Dobra, widzimy się chyba w kolejnym odcinku na kanale, bo ja będę musiał zagiąć, żeby ta przyczepa w końcu belę zbierała, ale chyba jak zwykle to jak u każdego youtubera problem z tymi przyczepami, bo jak ktoś ogląda odcinki z... to oglądał jeszcze odcinki z tego, z polskich sąsiadów na mapie Szpakowo, to wiecie, że Michał wywalił całe bele na kład <laughs> kupy. Ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, dzięki za oglądanie. No i cześć, bo to już na pewno ostatni odcinek. Nie oczywiście kanału ani serii, tylko po prostu na razie sierpnia, czyli wakacyjnej. Dobra, narka.